Siemaneczko, szanowni widzowie, witam was serdecznie w kolejnym spotkaniu FIFA dwadzieścia Kariera Frajera. Póki co Mansfield Town jeszcze mnie stąd nie wyrzucili. Ja, kochani, mogę mieć małe problemy z kichaniem, bo cholera, mam jakiś katar i tak mnie kręci w nosie, cholera jasna. O, ale wejście. Ale strasznie mnie kręci ostatnio w nosie. Oj, mam nadzieję, że mi nie będzie już kręcić po, do końca odcinka. Pogoda bardzo zdradliwa i e, niby się czuję w porządku, ale zawsze gdzieś tam coś tam albo w gardle swędzi, albo w nosie, cholera jasna. Ojej, aż mi łzy poleciały z oczu. Dobrze. E, wracamy do zabawy. E, jak zawsze, moi kochani, zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, również do wspierania, komentowania, lajkowania i tym podobne. Wiesz, zresztą wiecie, co robić, a my wracamy do naszej zabawy, moi mili, czyli walka o Premier League. Co myślę, że raczej nie jest w tym sezonie prawdopodobne. Mało prawdopodobne, może tak. Jesteśmy w tej chwili na dziesiątym miejscu po siedmiu kolejkach. Oczywiście jakieś tam wielkie straty nie mamy do mm, liderów, ale to ciągle nie jest oczywiście to, co byśmy chcieli. I myślę, że będzie ciężko. Myślę. Ostatnio pochwaliliście mnie za transfer, jakie dokonałem, więc nie jest chyba u mnie najgorzej. Składzik wam też mogę przypomnieć na kolejny mecz. Tu w zasadzie mamy wszystkich praktycznie powyżej siedemdziesięciu, oprócz tego Aldaira, który jest na sześćdziesiąt dziewięć na prawej obronie, ale on jak dobrze pójdzie, to może wskoczy jeszcze. Było też pewnie trochę komentarzy, jakich zawodników mam sprawdzić i tym podobne, ale ja sobie to wszystko oczywiście przejrzałem, co prawda, ale teraz tutaj nie mam odpalonych tych komentarzy, więc w tym odcinku dzisiaj się nie odwołam do żadnego komentarza. A tak czy jak dzięki za nie i spokojnie wszystkich zawodników tam zawsze gdzieś tam mam listę i sobie ich później sprawdzimy, jak będziemy przy oknie transferowym. Dobrze, my jesteśmy w ogóle po siedmiu kolejkach, więc pewnie gdzieś do około dwudziestej w tym odcinku dojedziemy, tak myślę. Składzik mam przygotowany, Ipswich na rozkładzie. No to jedziemy z koksem, moi mili. Jedziemy. I jeden zero, Bogusz strzela brameczkę. A ja łyczka wody wezmę sobie i jedziemy z tym koksem. Trzy punkty. Very, very good. Dobry start. A my już tutaj treningi. Trenujemy, trenujemy mocno.
Bogusz coś od nas chce. Okej, um, tak jest, tutaj jesteś, kurde. Influencer numer jeden. W ogóle jakieś dziwne słowo, kto to w ogóle wymyślił, ale takie słowa istnieją. Są nawet takie zawody już. Influencer. Czy jakoś tak. Śmiech na sali. No ale okej. Okay. Swansea, dobrze. Zobaczmy skład, czy coś zmieniamy. Nie, nic nie zmieniamy. Jedziemy dalej z Coxem. Tak jest. dwa jeden. Pięknie. Pięknie, ale cholera jasna, nie możemy za bardzo awansować do przodu. A wcale nie jest takie łatwe tam awansować do przodu. E, bo zobaczcie, wygraliśmy dwa mecze z rzędu i kurde, dalej żeśmy się w zasadzie dużo nie przesunęli, tylko na ósme miejsce. Jaki tu jest tłok. Brentford, no tutaj, no okej, no są na pierwszym miejscu, ale tutaj jest w zasadzie Cardiff, może ich minąć w każdej, też w każdej chwili, bo e, to jest jeden mecz tutaj różnicy, tak? Tutaj między ósmą drużyną a trzecią jest jeden punkt. Ja pierdzie, ale tłok. Straszny tłok. Dobrze byłoby sobie nie pozwolić na jakieś potknięcie. Na przykład w tym meczu, gdzie też możemy zagrać naszym podstawowym i tym najsilniejszym składem. trzy jeden, pięknie. Tamten cały Clark, Clark, bo to nie będzie chyba Clark, to będzie Clark jakoś, nie? Mi się wydaje. Tak się poprawnie wypowie to nazwisko. Clark. Chyba. Bogusz Berko strzela bramki i już mamy piąte miejsce. Trzy mecze, dziewięć punktów. Słuchajcie, w początku tego, z początku tego odcinka. Nieźle, nieźle. Agu prawie skakuje na siedemdziesiąt sześć. W porządku. Nie ma problemu. Podoba mi się to. I teraz tak, znowu mamy... Jeszcze Silva wyjeżdża do Portugalii. No ja pierdzielę, mam już trzech reprezentantów. Mieliśmy jeszcze niedawno dwóch tylko z Polski. Ale... A Bogusza nie powołali. A ty zamiana, zobaczcie, Bogusz nie jedzie na kadrę. Kurde, mają tam lepszych? Ale jedzie Bułka za to. I Fabio Silva jeszcze. No, no. Klasyk. Po prostu klasyk. Dobrze, konferencja prasowa.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Oczywiście odwalimy to. Oczywiście, że tak. Eee, a, mamy tak, skład odpowiedni.
Oczywiście, że tak. Streak będzie kontynuowany, zwycięski. Hmm. Yy, tak jest. Morale to oczywiście jest jak element strategii, tak. Przeciwnicy mogą czuć się posrani przez to, że ostatnio wygrywamy wszystkie mecze.
Okay.
Czy skład mam wszystkich pewnie dostępnych? Mam nadzieję, że tak. Rozpoczynamy meczyk, nawet nie musimy nic ustawiać. Sheffield Wednesday ostatnio wszystkie mecze przegrane i miejmy nadzieję, że z nami też przegrają. jeden dwa, Silva, Berko, pięknie. Pięknie. Czwarty mecz, dwanaście punktów i słuchajcie, zaczyna robić się ciekawie, bo jesteśmy na trzecim miejscu. Zaczynaliśmy z dziesiątego w tym odcinku. Już mamy miejsce trzecie. Silva na siedemdziesiąt osiem. Vandenberg za chwilę będzie siedemdziesiąt sześć, tamten siedemdziesiąt dwa. Świetnie. I teraz chyba co? Nie będziemy mieli zawodników w składzie. Czy mamy? Nie, mamy dalej. Okej, nic nie robimy, nie zmieniamy nic kompletnie, idzie bardzo płynnie. Ja wiem, że za chwilę się coś zesra, będzie kartka, kontuzja, to jest standard. Kurde, jeden jeden. Ja pierdzielę na własnym boisku. Szkoda. Szkoda tego meczu. I od razu piąte miejsce, nie? A, wyjechał. Dobra, sprawdźmy w takim razie, kto jest dostępny. Berko. Eee, ten kurna. Dawaj mu coś tutaj. Nie, tu jest dobrze wytrenowany. Tu jest słabo. Ten też, kurde, młody tutaj może chodzić. Tu w zasadzie też powiem wam szczerze, ciężko wybrać, kogo tu trenować. Bo mam tych zawodników z, z tym potencjałem aż za dużo. No i teraz tak, tutaj nie mamy zawodników dostępnych. No w porządku, więc tak, Silva. Okej, zamiana i tutaj Graham. Byłby pierwszy. Bułka. Całe szczęście, że Stone'a mamy, ale już bramkarza kolejnego nie mamy, więc tutaj C M może Smith wejść. I tu jest Jóźwiak i tutaj ten nie może grać na prawej stronie, ten nie może grać, znaczy na lewej stronie, może, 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 ten może na L W grać, Sinclair. Ten też może grać. A Smith nie może. Dobra, taką zamianę zróbmy. Jeszcze ewentualnie Kan może grać. No właśnie, na L M-ie. To jeszcze lepsza zmiana. No i w porządku. Takim składem musimy zagrać.
Spren... Ale mnie, ale się co? A ta FIFA jest porąbana. Zobaczcie, gramy akurat z pierwszą drużyną. I akurat wtedy, kiedy potrzebujemy zawodników, to wtedy ich nie mamy. No okej. Zobaczmy w takim razie. Co oni tam są warci? Kurna. dwa zero. No tak, ale nie gramy w pełnym składzie. Więc w sumie ta porażka... No w sumie racja, no. Ech, mogła być przez to spowodowana. Oczywiście tak, Silva, oczywiście, że wejdziesz na ten mecz. No bez nawet... Bez nawet zastanowienia. Mm, Jóźwiak. Za... Za tego i Bułka. Ktoś tu sobie wszedł, ale nie wiem kto. Dobra, tego wywalmy. Cyk, Silva na atak i Kan, Jóźwiak. I tego się trzymajmy. Skład pełny powraca. Porażka dwa zero z liderem. Średnio najeża, ale trzeba wrócić na tory, moi mili. To jest najważniejsze. Trzeba się podnieść. I to podniesienie jest w wysokim stylu. cztery jeden. Bogusz Silva wraca z kadry. Bogusz chce się pokazać, chyba żeby go znowu na kadrę powołali. Na dobrą sprawę to może lepiej, żeby nie. Teraz tak. Eee, no, jak myślę sobie, że tego młodego na razie wypierdzielę z treningów i Silva, nie, nie Berko, tylko Silva będę trenował cały czas. Niech Silva będzie cały czas, tylko teraz muszę zobaczyć, który trening mi się najbardziej opłaca dać. Co on ma tu najniżej? Sprint speed, tutaj jest dosyć wolny, tutaj też ball control nie najlepszy, tu jest ok, tu jest, o, dobry trening dla niego. I tego całego Clarki tam byśmy mogli potrenować. I on tam może gdzieś wskoczy. Wyżej będzie się dało nagranie. Jeszcze jakiegoś maila mamy? No, no tak, przecież go wprowadziłem. I wygraliśmy. Dobrze, siódme miejsce znowu. Cholera jasna, straszny tłok w czubie. Okrutny. czternaście kolejek, wydawało się, że już powinno to się klarować, a to się, kurde, nie bardzo klaruje. Skład przygotowany, znowu się nie zmieniamy, na razie wszystko się układa jak należy.
Trzy porażki Blackburn z rzędu, przynajmniej trzy. Czwarta, przynajmniej czwarta. Nie wiadomo, czy nie więcej. Silva dwie, Berko. Kurde, Silva jak huragan chodzi. Silva to myślę, że już jest gwiazda na tą ligę. A my dawaj tu chłopaków trenujemy mocno. Mocno, mocno, pany. I tutaj młody coś beczy. Młody ma problem. Mm. Yy, ciągle masz miejsce w składzie. Dokładnie, młody. Masz ciągle miejsce w składzie, no tylko, że za bardzo ci nie wprowadzam, sprowadzam, no bo, no bo gramy już w wysokiej klasie rozgrywkowej mimo wszystko i nie jest jakaś tam liga już siódma, w której wcześniej był. Więc tak, kurde, no nie do końca się może nadawać już.
Thanks for waiting. We're now ready to take your questions.
Dobrze. Hmm, czy jest jakaś szansa, że Cardiff zwycięży? Yy, my wygramy to. Szansa, że my to wygramy. E, oczywiście. E, we will win. Tak jest. My wygramy. Top spot będzie nasz. Oczywiście, że mamy. Mm, tak jest. Team morale very happy.
Thank you for
Morale są najważniejsze. Skład mamy przygotowany, znowu nic nie musimy zmieniać. Całe szczęście, chociaż ja wiem, że im będziemy bliżej finału, będzie coraz gorzej, coraz więcej będzie, no właśnie, kontuzji, bo Aldair ma kontuzję i zdążyłem wykrakać, ale jeden zero wygraliśmy. Dalej na piątym miejscu jesteśmy, więc wcale nie jest tak źle. Sześć tygodni. Sześć tygodni. Okej. To byśmy mogli zrobić. To jest zrobione. To jest może do zrobienia. No to jest raczej na dłużej. Tutaj ewentualnie młodych byśmy mogli próbować. Dwóch graczy poniżej dwudziestego roku i oni muszą mieć potencjał większy niż średnia e, zawodników, którzy są już u mnie w składzie na tej samej pozycji, tak? Albo w ogóle. Ale nie ma napisane, czy są w moim składzie, czy nie.
No okej. Sprawdzimy to. Na razie spokojnie. Jestem zajęty graniem. Chociaż sześć tygodni. Tutaj widzę, że już jeden tydzień minął. O właśnie. Obrońca nam osiemdziesiąt trzy wjeżdża. Znowu wyjeżdżają? Teraz ten z Ir-, teraz Irlandia jeszcze się o niego odwa. Po, no pań, kurna, co jest tutaj grane do cholery jasnej? Specjalnie mi to robią. Nie wiem na który mecz. Ale ma kontuzję. Nie wiadomo w ogóle czy pojedzie. Eee... Nie, nie ma kontuzji, ma kartkę. Aldair ma kontuzję, ale my mamy prawego obrońcę, który sobie całkiem nieźle radzi. Coś może z tego będzie. A nie, bo mamy dwóch z tym samym nazwiskiem. Cholera jasna, mi się pomyliło, to tamten z prawej strony gra, ale na pomocy, co jest kozak, a tu jest obrońca. Ale on też ma sześćdziesiąt pięć overall, nie jest taki najgorszy wcale. Dawać mi tu Birmingham do golenia. A to będzie w dupę ten mecz. A nie, jednak nie. Berko, no i młody. I młody za Silvę wchodzi, strzela brameczkę. No i piękna sprawa, moi mili. Piękna sprawa. Znowu jesteśmy na piątym miejscu. Ja pierdzielę, co tu się wyrabia. Teraz tak, kto jest dostępny, kto jest niedostępny. Bułka znowu niedostępny. Okej, bramkarza mamy. Jóźwiak znowu niedostępny, ale to jest nie problem. Musimy tylko wrzucić zawodników odpowiednich, więc okej. Ten jechał na kadrę, dobra, więc też jest niedostępny. I, i Bułka zmiana i tu powiedzmy grajem sobie niech wskoczy. No i w porządku. Cholera jasna, muszę zacząć młodych zatrudniać naprawdę, bo za chwilę się okaże, że pięciu, sześciu będzie z mojego składu na kadrze i nie będzie problem kontuzja, tylko będzie problem to, że mam zbyt dobry skład i wszystkich zawodników mi powołają. Tutaj też czasami powinna być, powinna być taka opcja, jak obiekcja jakieś, jeśli chodzi o wysłanie zawodników na kadrę. Dobrze, całe szczęście z Middlesbrough, kurde. jeden zero z tym składem. Też jakieś obiekcje tym podobne, że nie zawsze wysyłamy, tak? Więc nie wiem, czy obrońca już wrócił.
Jeszcze nie jest dostępny. Więc weźmy sobie na przykład Berko na ten jeden trening. A tam powiedzmy to. Przetrenuję go trochę do siedemdziesięciu sześciu, tego Berko. Więc na razie tamtego obrońcę zostawię w spokoju. Berko przytrenujemy. Skoczy na siedemdziesiąt sześć, to wtedy dam mu spokój. Okej, spójrzmy na tabelkę, moi mili. Po osiemnastu kolejkach jesteśmy. Jesteśmy na, na piątym miejscu. Brentford widzę wraca tutaj na pozycję numer jeden, ale tu jest... <laughs> Kurde, co tu się wyrabia? Zobaczcie, tu zaczyna się powoli klarować. Ja wcześniej mówiłem w ostatnim, znaczy w tym pierwszym odcinku tego sezonu, że gdzieś koło dwudziestej kolejki zacznie się klarować sytuacja. I kurde, faktycznie miałem rację. Myślałem, że troszeczkę może wcześniej po cichu, ale jednak nie. Teraz zaczyna się klarować. Już ósma pozycja ma straty dziesięć punktów do lidera. My mamy przewagę już osiem punktów, sześć punktów, pięć punktów tam, tak, nad resztą, więc już zaczyna się też to powoli klarować. Natomiast do lidera mamy straty tylko trzy punkty. No tu jest sieczka straszna. I tak dalej można się nieźle wkopać. Każdy błąd, no to tutaj jest spora strata. Zobaczmy nasz skład, bo tutaj wszyscy powracali, więc tutaj pierwszy składzik, bramkarz oczywiście, cyk. Teraz tak, Kan tutaj musi wskoczyć za powiedzmy Gordona. Młody jest, zobaczmy, kogo jeszcze na ławie mamy. Alda się nie nadaje, a ten cały Sweeney to tam może skoczyć za Prestona, ale Preston musi zmienić Gibbonsa. Tak pokrótce. Tak, zgadza się. Kurde, ten skład tak patrzę, mamy całkiem mocny, tam już zaczyna już pod osiemdziesiąt powoli podchodzić. A że jeszcze nikogo w składzie z osiemdziesiątką nie mamy, ale dużo nie brakuje. No, pany. Ło, zero trzy. Kurde, znowu prawa strona. I znowu kontuzja. Ja pierdyle, ale się robi sieka. siedem dni. Całe szczęście. Całe szczęście, że siedem dni. To mam nadzieję, że na ten mecz będzie się nadawał.
Okej, młody chciałby zagrać. Okej, dobra, młodego w... Momencik, tam jeszcze coś było. Jeszcze jeden mail. Młodego możemy wpuścić. Kto to wraca po kontuzji? Eee, a, obrońca nasz wraca po kontuzji. Dobra, to mamy dwóch jakby co. <laughs> Prawo, prawo, no właśnie, ten kurde nie ma za bardzo siły, a ten, no ten też nie bardzo ma. Jaj, czy ten może grać z prawej strony? Nie może grać. Tu jest, dobra, zróbmy taką zamianę. Może Agu może grać z prawej strony. Może grać. Dobra. To możemy zrobić to tak, że ten, bo ten może z lewej obrony grać. Więc zróbmy tak. Okej, a młody niech idzie odpocząć w tym meczu. Gibbons niech wejdzie. Trochę pokręcona tutaj ta nasza obrona. Trochę osłabiona z, z lewej strony, bo prawa strona w sumie nie ucierpiała teraz, tylko nastąpiła zamiana pozycji, nic więcej. Powinno być ok. Kurde, jakie zwycięstwa mają. jeden jeden, całe szczęście, ale oni tam mieli cztery jeden, pięć zero, co tam za wyniki były. Huh, całe szczęście, że tylko punkt straci, znaczy w sumie dwa punkty straciliśmy, ale że, że w ogóle... A młodego nie, nie wprowadziłem. A i w dupie z tym tam. Berko coś nie chce awansować na to siedemdziesiąt sześć. Czy nie? Czy był w tym meczu? A nie, dobra. Chyba był. A ja nawet nie pamiętam, czego wprowadziłem. W końcu nie wprowadziłem. Nieważne. Nieważne, nieważne. Absolutnie nieistotne. No dobrze, moi mili. Jak obiecałem, tak dwudziesta kolejka jest zakończona. Możemy jeszcze ewentualnie sobie szybko zrobić konferencję prasową.
Okay, thank you for your patience. We'll start taking questions now.
No to dzisiaj, kurde, ten odcineczek za długi nie będzie. No widzę, że dość szybko, szybko się uwinąłem. No w sumie racja, nie było żadnych wielkich kontuzji i tym podobne. W miarę szybko wszystko szło. Eee... Tak, tak. My trzymamy fokus na tym, żeby grać dobrą piłkę. Hmm. Oczywiście. Eee... Hmm. Mecze nigdy nie są łatwe. Oczywiście. Eee...
Cały skład może nam pomóc w tym, żeby ten, te momentum tam, w zasadzie czasami polskiego słowa nie mogę znaleźć.
Okay, guys, we'll be
Angielskie są dużo prostsze te słowa, jakoś, jakoś łatwiej jest to, jest to powiedzieć. Młody chciałby zagrać, więc rozważymy to. Więc ten skład może sobie przygotuję. Więc powiedzmy, że Berko nie zagra, młody sobie zagra w tym jednym meczu. Tutaj Aldair już mógłby zacząć grać, ale ten może wrócić. Więc tak, tych zamieńmy. Niech wrócą na swoje pozycje. Gibbons niech się zmieni z tym młodym, a Preston nie. No wiem, młody mykaj na ławę, Aldair na zmianę. Na razie. Ma kontuzję, ma ciągle ten bandażyk, taki ten plasterek, więc powiedzmy, że go będziemy oszczędzać. No i dobrze, moi mili. dwudziesta kolejka, tak obiecałem. Jesteśmy prawie że w połowie sezonu. No w zasadzie dwudziesta trzecia kolejka to będzie połowa sezonu. Ale spokojnie, w przyszłej kolejce pewnie spotkamy się na oknie transferowym. Tam też może się grubo dziać. Jesteśmy na piątej pozycji. Świetna pozycja wyjściowa. Lider pięć punktów straty, więc tutaj spokojnie jeszcze mogą się potknąć. Bramek strzelamy, no, strzelają więcej. Przed nami wszyscy strzelają więcej, więc wcale nie strzelamy tych bramek dużo. Ale przypominamy, jesteśmy Beniaminkiem. Sezon po sezonie awansujemy z ligi drugiej do pierwszej, z pierwszej do Championship, więc no, powinniśmy być dumni z tego. Straciliśmy bramek średnio na jeża, więc nieźle, ale mamy czternaście aż zwycięstw. Bardzo dużo w lidze. Tylko trzy remisy, trzy porażki. To jest bardzo, moim zdaniem, dobry wynik. Nie ma kompletnie co narzekać. Jeśli chodzi o strzelców, no to tutaj Berko jak na razie lider z naszej drużyny, tutaj jedenaście bramek, ale zobaczcie, jaką mamy naprawdę ekipę, kapela niesamowita strzelców, bo i Bogusz, i Silva po dziewięć bramek. To Silva to jest ciągle jeszcze młody gracz, więc spokojnie jeszcze ma dwa, trzy sezony do tego, żeby naprawdę być tutaj gwiazdą tej ligi. A później oczywiście przyjdą problemy z tym, że będzie chciał odejść i tak dalej. To tam się zaczyna troszeczkę później tych roszad w tej Fifie. Ale chyba żadnych tam klauzul nie mamy, więc to od nas będzie zależało, czy on odejdzie. No chyba że się nie dogada z kontraktem, ale spokojnie, tym będziemy się przejmować dopiero jak zostanie wielką gwiazdą. Na razie do tego jeszcze troszeczkę czasu. Kochani, ja jak zawsze oczywiście zapraszam do czytania opisu pod materiałem, bo tam możecie znaleźć odpowiedź na wasze pytanie. Jeżeli nie, to oczywiście sekcja komentarzy jest dla was. Możecie również polubić ten materiał, jeżeli wam się podoba. Wtedy zasięg pewnie będzie większy, więcej ludzi będzie mogło zobaczyć oryginalną karierę frajera, taką tylko u Lemiego. Oczywiście możecie zasubskrybować, możecie też wspierać, żeby wasz nick pokazał się przed materiałem. Teraz jest przed materiałami, nie już po materiale.
jak i również też możecie udział wziąć w zabawie sezonu trzeciego nagrody u Lemiego, czy jakoś tak. Jakkolwiek sobie to nazwiecie. Kochani, trzymajcie się serdecznie. To byłem ja, Lemi, FIFA dwadzieścia Kariera Frajera, Mansfield Town. Hejka!